Hej kochani, witajcie w ten ciemny już wieczór, można powiedzieć, chociaż jest osiemnasta, na dworzu jest już zupełnie ciemno, to przez tą cholerną zmianę czasu, której nikt chyba nie lubi. Dzisiaj chciałam poświęcić cały film tomikowi wierszy. Jest to tomik Przeznaczona Małgorzaty Wątor. Mogliście o tym tomiku co nieco już przeczytać na moim blogu czy na moim fejsiku. Jest to tomik tak naprawdę, można powiedzieć, dwuczęściowy poezji. Jedna część jest polska, a druga kaszubska. I ta kaszubska nas bardziej interesuje. Po pierwsze jest nieco bardziej obszerna i dotyczy ona treści słowiańskich, konkretnie dotyka tematyki mitologii. Jest to dość ciekawe rozwiązanie. Wydaje mi się, że to pierwszy tomik w ogóle słowiańskiej poezji, jaki wpadł mi w ręce. Także można powiedzieć, że jest to dla mnie nowość. Nie jestem pewna, czy jest w ogóle coś takiego na rynku polskim w tym momencie. Szczególnie w języku kaszubskim to jestem, można powiedzieć, chyba przekonana w stu procentach, że to jest pierwsze takie rozwiązanie. Także w tej części kaszubskiej macie wiersze w oryginale, oczywiście w języku kaszubskim. Potem na drugiej stronie macie tłumaczone je na język polski, także bez obawy, że czegoś możecie nie zrozumieć. Dodatkowym walorem jest oczywiście ten walor edukacyjny, czyli jakby poznanie języka kaszubskiego. Przy okazji też jest zawarty w tych tom-, w tomikach jakby etnograficzny kaszubski folklor. Także jest to ciekawa pozycja nie tylko pod kątem mitologicznym czy rodzimowierczym, ale także etnograficznym. No i oczywiście artystycznym, tak, pod kątem wierszy. Są to białe wiersze, nie każdemu może to pasować, ale no nie każdy też lubi oczywiście w ogóle poezję. Jestem jednak przekonana, że każdy w tym tomiku znajdzie coś dla siebie. Szczególnie, że te wiersze są mocno intymne. Można je wręcz uważać za osobiste modlitwy do bogów, przynajmniej w mojej interpretacji. Jeśli chodzi też o oprawę graficzną, jest bardzo ciekawa. W ogóle bardzo mi się podoba sam format tomiku, ale też zawiera wspaniałe fotografie, niestety czarno-białe, ale moim zdaniem dodają klimatu. Moje ulubione wiersze w ogóle to Czcicielka Boga Jareło i Bóg Cmentarny, ale to już musicie się przekonać sami co do tego, jak to wygląda. Mam nadzieję, że autorka się nie obrazi, jeśli przeczytam Wam jeden z wierszy.
Ale oczywiście w języku polskim, bo ten kaszubski, nie chcę go po prostu skaleczyć. Ktoś by mógłby się obrazić, także nie chciałabym mieć jakichś zatargów z Kaszubami. Chciałabym Wam przeczytać wiersz Marzanna. Kiedy chcę tak na zawsze zasnąć, kiedy chcę tak za jednym dotknięciem ożywić swoje ręce i patrzeć, jak od twardej ściany odbija się nasza bogini. To i mnie nie tak dawno oczy były ślepe. Może zmieniać się jak w kalejdoskopie, być jak kobieta albo jak sowa. Nawet mogę jej zrobić ołtarz, bo oprócz niej nikt świata nie widzi. Na wpół umarły może wywoływać złe duchy w marzanny powietrze. Um, większość wierszy jest właśnie w takim klimacie utrzymana, bardzo poważnym, statecznym, wręcz e, kontemplacyjnym. Także dlatego nazwałam je modlitwami docelowo, bo mm, no, mają bardzo duży przekaz, że tak powiem, e, emocjonalny. Mm, to jest naprawdę piękny tomik poezji. E, także myślę, że e, naprawdę sięgnięcie po niego sprawi Wam dużo, du, du, dużo radości po prostu. E, bo jest to najbardziej intymny, intymna droga porozumiewania się ze światem duchowym czy ponadmaterialnym. Jeśli chodzi o drugie tłumaczenie tych wierszy na polski, nie jestem pewna, czy do końca spełnia, że tak powiem, swoje zadanie, bo wydaje mi się, że to tłumaczenie jest może nie tyle niedobre, co trochę korekta moim zdaniem nawaliła, szczególnie jeśli chodzi o interpunkcję. No ale mimo wszystko jest, jest godzien uwagi, tak? Jest to książka krótka trochę, tak, no ale jak mówię, potrzeba do tego czasu, potrzeba po prostu przysiąść, trzeba jakby odpowiedni nastrój się wprawić, jak to zwykle do poezji. I jak mówiłam, ciekawym zabiegiem było też wrzucenie tych zdjęć do, do treści. Jeśli pytacie, czy warto, moim zdaniem jak najbardziej. Szczególnie, że nie zaszkodzi Wam trochę sztuki wyższej. Jak mówię, jakby konkurencja nie jest za duża, jeśli chodzi o, o poezję słowiańską, także wydaje mi się, że Wasze potrzeby duchowe zostaną zaspokojone.
przy tym tomiku. Jeśli chodzi o kupno, to w linku na dole w opisie możecie znaleźć link do kupna tego tomiku. Możecie je kupić od samej autorki, także przy okazji możecie poprosić o autograf. Małgosia na pewno z chęcią Wam go, że tak powiem, udzieli. I na hasło Kochana Morana możecie uzyskać trzydziestoprocentowy rabat. Także no, taki tomik poezji za dwadzieścia złotych dostaniecie dzięki temu hasłu. Szczegóły też będą w opisie. To wszystko na dzisiaj. Chciałabym jeszcze raz Wam <laughs> pokazać ten tomik i go polecić, bo jest naprawdę w porządku. I do zobaczenia następnym razem. Pa!